Znajduje się w Kingswood w hrabstwie Gloucester, południowo-zachodnia Anglia. Jeszcze precyzyjniej, na zlokalizowanym w tym mieście parkingu marketu Lidl. Nie dochodzi tu co prawda do tajemniczych zniknięć czy uprowadzeń, jednak miejsce zdecydowanie charakteryzuje się zastanawiającymi właściwościami. Kilkadziesiąt osób padło ofiarą brytyjskiego Trójkąta Bermudzkiego. Póki co nie udało się znaleźć żadnego logicznego wytłumaczenia dla zdarzeń zachodzących w tym miejscu. Podobny przypadek zdarzył się ostatnio także w U S A. Umówmy się, prawdziwy trójkąt zlokalizowany pomiędzy Bermudami, Puerto Rico i Miami to naprawdę nieprzyjemne miejsce. Na przestrzeni wieków dochodziło tam do wielu niewyjaśnionych zdarzeń. Statki i samoloty znikały w tym obrębie bez śladu. Ludzie ginęli, a ich ciał nigdy nie odnaleziono. Wśród opowieści dotyczących Trójkąta Bermudzkiego pojawiają się jednak także te mówiące o sprzętach elektronicznych, które na tym obszarze zaczynają wariować. G P S nawala, telefony nie chcą działać, nawet igła kompasu zaczyna pokazywać zły kierunek, tak jakby chciała utrudnić pilotom czy marynarzom wydostanie się z tego miejsca. I tu właśnie doszukiwać się można umownego punktu wspólnego pomiędzy Trójkątem Bermudzkim i brytyjskim. Nazwa tego ostatniego narodziła się w sieci, po tym jak temat zaczął być komentowany na facebookowym fanpage miasta Kingswood. Dyskusję zapoczątkował emerytowany policjant Graham Warkaley. Mężczyzna wybrał się do marketu na zakupy. Z wypełnionym wózkiem wrócił na parking i odkrył, że jego samochód nie chce się otworzyć. Podejrzewał, że winne mogą być wyczerpane baterie w pilocie, jednak ich wymiana nie przyniosła żadnego efektu. Wackerley napisał o tym zdarzeniu do kierownictwa Lidla w Kingswood, jednak pracownicy nie byli w stanie wyjaśnić, co mogło się stać. Za sprawą Facebooka Wackerley znalazł więcej osób, którym przydarzyło się to samo. Jeśli wierzyć w relacje kilkudziesięciu osób komentujących w wątku, na parkingu dochodzi do awarii centralnych zamków oraz alarmów samochodowych.
Zjawisko próbowano wyjaśnić w sposób racjonalny, powołując się na fakt, że w tamtym miejscu niedawno zamontowano kamery przemysłowe. Jednak szefostwo Lidla oświadczyło, że nie ma to żadnego związku z elektrycznymi anomaliami. Co ciekawe, do analogicznej sytuacji doszło na początku tego roku w Carstairs w Albercie, Kanada. Na parkingu tamtejszego sklepu spożywczego doszło aż do stu sześćdziesięciu podobnych incydentów. Po tym, jak mieszkańcy zagrozili bojkotem tego miejsca, właściciele postanowili dogłębnie zbadać temat. Wkrótce udało się ustalić, że nie chodzi o zjawiska paranormalne, a wadliwą instalację elektryczną. Czy w przypadku brytyjskiego Trójkąta Bermudzkiego wyjaśnienie też będzie takie proste? Na razie nie wiadomo. Osoby, które doświadczyły anomalii, biorą pod uwagę także wyjaśnienia nie z tej ziemi.